Cześć Wam! Tym razem kamera samochodowa Vantrue N dwa S, następca znanego i bardzo popularnego modelu N dwa Pro. Kamera dwukanałowa, czyli nagrywa wszystko to, co znajduje się przed pojazdem oraz w jego wnętrzu. Ale ta wewnętrzna kamera jest o tyle ciekawa, o tyle ma szeroki kąt widzenia, że bez trudu nagrywa wszystko to, co znajduje się obok naszego pojazdu. Wszystko to, co widać w tych bocznych szybach, ale także tej tylnej. E, Tutaj akurat w tym aucie Kia Sportage dwa tysiące dwunasty rok wszystkie szyby są klaustrofobiczne, więc, e, nie ma i tak tego efektu, ale jak widać bez trudu odczytujemy tablice rejestracyjne pojazdu usta-, zaparkowanego obok naszego. Ta kamera nagra kolizję typu zmiana pasa ruchu w tak zwanym martwym polu lub jeżeli ktoś centralnie wjedzie w nasz bok, nagranie się zapisze. E, Świetna jakość nagrań, niezależnie od pory dnia i nocy. Więcej szczegółów technicznych, więcej materiałów wideo, to wszystko znajdziecie na sklepie kamera samochodowa kropka com, gdzie Was serdecznie zapraszam.